Dużo jeszcze przed nami, potrzebujemy czasu na zgranie. Kadrowicze niedawno dopiero pojawili się tutaj i więc potrzebujemy przede wszystkim meczy, przede wszystkim spotkań, dogrania się. Także mam nadzieję, że z każdym meczem będzie dużo lepiej. Jak to się mówi, słynne przysłowie bij mistrza będzie również w tym roku obowiązywać. No zobaczymy, no każdy będzie chciał wygrać z Bełchatowem. Czy się uda? Nie wiem.
No na pewno trzeba ocenić tak, że są 3 punkty. No, szkoda pierwszego, ale tutaj wielki chyba stres i no, olbrzymie problemy w przyjęciu tutaj zespołu i tak się to zakończyło. Także na pewno można się cieszyć z tego, że od drugiej partii poprawiliśmy to przyjęcie i od razu przełożyło się to na naszą skuteczną grę.
Zawalczycie, żeby zdetronizować króla, czyli Skrę Bełchatów?
Przy każdym sezonie walczymy tutaj, czy zawalczymy. No, walka będzie i tego nikt nie zabierze. Długa jest droga, bo dopiero jest pierwszy mecz, także poczekajmy tutaj z jakimiś tam opiniami, a na pewno ta walka będzie i tutaj ta gra zespołu, jestem przekonany też, że będzie coraz lepsza.
Zaksa w tej rundzie to jest mocny zespół?
Na pewno, no, będziemy się liczyć tutaj, ja mam taką nadzieję, że o medale, no, czy w tej rundzie. Zagraliśmy pierwsze spotkanie, to ciężko powiedzieć, czy w tej rundzie Zaksa jest mocnym zespołem. Każdy wierzy w to, że tak i my ze swojej strony będziemy robić wszystko, żeby to udowodnić.
Fart Kielce to trudny rywal?
Na pewno jest to mocniejszy przeciwnik niż w zeszłym roku, tutaj dużo zmian w składzie i poprawili swoją grę, co widać i na pewno też z każdym spotkaniem będą grali lepiej, bo już będzie to lepsze zgranie i na pewno trzeba uważać na tego przeciwnika.
Zaczęliśmy dobrze, nawet bardzo dobrze. Duża koncentracja z naszej strony i dobra zagrywka i tym mogliśmy odrzucić Zaksę od siatki i mogliśmy z nimi grać, a później trochę nasza zagrywka siadła i widać było, że Paweł Zagumny robił co chciał na siatce i ciężko było nadążyć za tymi piłkami.
Jak oceniasz wasze szanse w tych rozgrywkach? Ogólnie w tym roku?
No myślę, że to, co założyliśmy przed sezonem, czyli szóste miejsce, myślę, że jest jak najbardziej realne, jest w naszym zasięgu. Pokazaliśmy, że możemy grać z tymi najlepszymi, tylko że to trzeba grać równo cały mecz, a nie tam powiedzmy seta czy półtorej, więc myślę, że szóste miejsce jest jak najbardziej w naszym zasięgu.
25 września wygraliście z Zaksą.
No tak, wygraliśmy i wtedy zagraliśmy wszystkie sety naprawdę na równym, wysokim poziomie, więc myślę, że tego dzisiaj tylko zabrakło.
Zaksą, żeby wygrać, to trzeba grać równo przede wszystkim, cały mecz. Nie można dać im osiągnąć przewagi 3-4 punktowej, bo po prostu Paweł Zagumny robi wiatrak przy dobrym przyjęciu jeszcze.
Czy nawet to robi wiatrak ze środkowych. Jak natomiast jest presja, to ta gra ich wygląda troszeczkę inaczej. No i nam po prostu zabrakło troszeczkę konsekwencji.
25 września wygraliście z Zaksą, czyli znaczy, że graliście równo, że potraficie grać równo. 3-1 wygraliście.
Nie, ja powtarzam, ten zespół ma potencjał. Oczywiście ja mówię, nie porównywajmy ligi do tego turnieju, bo to są zupełnie dwie różne rzeczy. Natomiast ten zespół pokazał nie tylko w meczu z Zaksą, ale i z Częstochową, czy z Politechniką, że potencjał ma. No, mówię, no, żeby wygrać z Zaksą, trzeba grać po prostu dobrze zagrywką. My tą zagrywką graliśmy dobrze przez półtora seta tak naprawdę. Stąd nasza porażka.
Ten sezon będzie ciężki, bo wszyscy fachowcy od piłki siatkowej mówią, że ten sezon będzie ciężki. Bardzo wiele zespołów kupiło sobie bardzo dobrych zawodników, więc no, mówią, że będzie bitwa.
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że po pierwszej rundzie dopiero możemy powiedzieć, czy rzeczywiście ta liga się podzieli, czy nie. Pamiętajmy, że te czołowe kluby zaczynają grać w pucharach, więc będą miały dodatkowe zmęczenie. Na pewno liga będzie silniejsza, to już pokazują te transfery. Na pewno będzie wyższy poziom. I myślę, że będzie ciekawa. Nawet jak gdyby się podzieliła ta liga, tak jak wszyscy przewidują, a to te 6 zespołów teoretycznie słabszych naprawdę jest zbliżona umiejętnościami.
Będziecie w tej szóstce?
Chcemy być, tak.